Wiedzieliście, że w Dark Soulsach trójce mogliśmy być świadkami mordu na niemowlaku? Oceiros the Consumed King to sekretny boss fight, który jest takim smoko-jaszczurem z laską. Niewiele jednak osób zdaje sobie sprawę, że ten w drugiej ręce trzyma niewidzialnego niemowlaka, który jest jego synem Ocelotem. No i kiedy w walce z Oceirosem doprowadzimy go do drugiej fazy, ten striggeruje się tak bardzo, że weźmie tego swojego dzieciaka i jebnie nim o podłogę.
You have slain an enemy.
Wskazywać na to mają poszczególne wskazówki. Po pierwsze, w trakcie walki słyszymy płacz dziecka. Po drugie, w plikach gry możemy znaleźć niewykorzystany szkielet modelu dziecka, jakieś niejasne tekstury, a także pliki audio, które bezpośrednio wskazują na miażdżone dziecko. I FromSoftware prawdopodobnie ostatecznie wycofało się z tego, co planowało umieścić początkowo w tej walce, ze względu na to, że nie chcieli wchodzić przez jednego fighta w wyższą kategorię wiekową.